Cześć, tu Miko Bambiko. Czas na kolejny odcinek z Minecrafta. Dzisiaj jestem na innym serwerze. Miałem bana, ale już nie mam bana i będę nagrywać najczęściej z tego serwera. Dzisiaj oprowadzam was po moim cuboidzie. Tu jest, w ogóle zobaczcie, jakie mam itemy. To są moje itemy. Zobaczcie. Takie mam itemy. Dobra, oprowadzę was. Tu jest mój dom. Tutaj mam magazyn. Tutaj mam to. Pokój enchantowania. Tutaj mam. I tutaj jest pokój alchemiczny. Tutaj mam takie coś do zdejmowania enchantów. Nawet nie wiedziałem, że to mam. Dobra. Tutaj jest taki główny pokój. Tu jest dom youtubera Hubix, mojego kolegi. Zapraszam was serdecznie. Dom Hubixa. Teraz, tutaj obok mnie jest portal do Netheru. Portal do Netheru tu. Tutaj jest taka kolejka górska. Tutaj jest farma jagód. Jest, tutaj jest kolejka, tutaj jest taka farma. Tu jest kolejna farma, tu zagroda. Tu jest taki kemping. Tu jest dom mojego kolegi. Dom Zombos, Kapitan S, zapraszam serdecznie. Tu jest jak taki pierwszy pokoik. Tutaj wchodzimy, ma tu jakąś przepalarnię, jakiś obraz, a ona... Dobra, nie ma tutaj tajnej bazy. To jest pokój enchantowania, tak jak u mnie. Tutaj jest kopalnia, wejście w dół tam do kopalni takiej. Jest tak. Tutaj obok, tutaj też ma taki pokój alchemi-, alchemiczny. Dalej. Dobra. To jest tylko pokój alchemiczny. Ma tu coś? Dobra, nie będę kradł. O, tutaj ma jakoś tak, takie coś. I się ogólnie oprowadzam, o co idzie. Dobra. Teraz zejście w dół. Tutaj są nasze spawnery. Spawner zombie. Oczywiście one nas nie biją. Spawner creeperów. Tu jest spawner jakiś, yy, kość. Tu jest spawner szkieletów, a tu jest spawner tych jakich pająków, ale tych jaskiniowych.
Dobra, to jest taki krótki odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zobaczcie jeszcze. Zoom. Nie gra? Dobra, dziwne. No to to jest na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. To są jeszcze raz moje itemy. Jeszcze pokażę wam moje pieski. Buda tu jeszcze jest dla psów. Buda dla psów. Mój pierwszy pies nazwany Reksio. Mm, tutaj jest taki, ogrodziliśmy spawn, to jest taki pokój spawna. Tutaj mamy bacon. Dobra, tutaj jest nether, jeszcze raz, portal do netheru. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. I elo.